No to zwycięzcy z tej strony Krzysztof Kostny Board, witam was w pierwszym odcinku. O, na starcie zombie szkielet, wow. Tak, witam was w pierwszym odcinku z MultiCraft dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zapraszam na stronę p k z kropka p l, tam znajdziecie nie tylko usłu-, właściwie usługi, towary wkrótce, a także, o, dynie. Nie, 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 dynie nie znajdziecie, ale dynie na start zawsze się przydadzą, nie? I znajdziecie także mapki, właściwie modyfikacje. I pierwsze co robimy po tych dyniach, to zobaczyłem, szybko zobaczyłem, że można, można naprawdę dobrze zyskać na tym statku i postanowiłem, że po prostu będziemy zbierać. I teraz tak, na stronie pegaso kropka p l znajdziecie usługi rozmaite. Znajdziecie mapkę Minecraft, znajdziecie właśnie z tego serwera. Znajdziecie także, em, coś po prostu pięknego, takiego jak paczki modyfikacji do Minecrafta, tak, jej. My to po prostu sobie zbieramy. I teraz tak, zacząłem nagrywać na tym serwerze i powiem tylko tyle na początek, że bardzo dobrze mi po prostu poszło. Zacząłem myślałem, zacząłem myśleć nad tym, jakby to zrobić. O, krowa. I właśnie w poszukiwaniu owiec na łóżka, bo pierwsze co robię łóżko u mnie, to pierwsze co robię krowę, nie? <laughs> Zabijam. A postanowiłem, że tak. Zrobię sobie po tej krowie troszkę narzędzi. Pozbieram drewna, zrobię pierwsze narzędzia. I co by nie było, zaraz po tym, jak zrobię narzędzia, pozabijam troszkę krówek. Pięknie. O, i się znalazły owce, które były mi naprawdę bardzo, bardzo potrzebne. Fakt. Zabiłem trzy. No i w sumie chyba jeszcze tak, o jedną za dużo, nie? Ale ona zawsze się na przyszłość przyda. I postanowiłem, że wybuduję sobie... O, jeszcze jedna. Subcio. Postanowiłem, że wybuduję... O, dwa łóżka będą. Super, chyba dwa. No. I teraz tak, postanowiłem, że pierwsza lokalizacja, którą wybiorę, będzie tą lokalizacją, ponieważ tutaj jak szedłem, mi się od razu spodobało. Naprawdę, to jest epickie, epickie miejsce i wow. Jest trochę do roboty, natomiast zacznę budować bazę właśnie w tym oto miejscu.
Pierwsze co, no wiadomo, takie, to nie jest kopalnia, tylko to jest taki, można powiedzieć, pierwszy dom, pierwsza baza. I zacząłem budować, rozbudować tę bazę, gdy tutaj nagle, no niespodziewanie, no jak można się <laughs> domyśleć, otwarte pole. No i co? Robimy creeper! Creeper! O nie, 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 tylko nie wybuchaj mi tutaj, proszę cię. Wybuch. No i takie zdziwienie. What? E, wszystkie piece mam, ale najpierw trzeba <laughs> zabezpieczyć teren, no bo kurczę, nie chcę podobnej sytuacji w przyszłości. I teraz tak, naprawiam schodki, ozdoby. Zobaczymy, raz, dwa. No nie, no piece brakuje, nie? Rozwalenie piece. I tutaj już zacząłem robić przy, można powiedzieć, czymś, jakimś pomyśle, który pozwoliłby mi na to chociażby, żeby zobaczyć, czy jest noc, czy dzień w świecie. I zacząłem przepalać na szybko piasek na szkło, dzięki czemu zyskałem szybę i spojrzałem. Jest dobrze. Tutaj zacząłem budować dach. Prowizoryczny, bo prowizoryczny, no ale to potem jakoś się rozbuduje ewentualnie. Tak. No ale co, ja na razie na tym kończę. Jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić subskrypcji, komentarza, łapeczki w górę. Naprawdę to mnie bardzo, bardzo mocno wspiera. Na YouTube, a jak jesteś na TikTok, to też followa na TikToku. Także co, do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!